Napięciowe bóle głowy i migreny, część druga.
Zacznij od mosa. Mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy przyczepia się do obojczyka i do wyrostka sutkowatego kości skroniowej. Odłóż dłoń w okolicy obojczyka, odchyl głowę do tyłu i wróć brodą do klatki piersiowej. Zatrzymaj się na 5 sekund i powtórz 5 razy. Następnie zlokalizuj mięśnie żwacze, to dwie fasolki po bokach żuchwy. Odłóż dłonie dokładnie na mięśniach. Jeżeli są w dużym napięciu, mogą uciekać Ci spod palcy. Równomiernie i delikatnie dociśnij, oddychaj spokojnie, zatrzymaj się na 5 sekund i powtórz 5 razy. Punkty na oczodołach. Odłóż palce na górnej krawędzi oczodołu, delikatnie i symetrycznie naciśnij i zatrzymaj się na 5 sekund. Powtarzaj ruch kolejno wzdłuż krawędzi, aż dojdziesz do skroni. Powtórz 5 razy. Punkty na szczęce i kości jarzmowej to miejsca zatok szczękowych. Ułóż palce wzdłuż, delikatnie naciskając, przesuwaj się w kierunku uszu, zatrzymaj się na 5 sekund i powtórz 5 razy. Drenaż węzłów chłonnych szyi, odłóż palce przed i za uchem, delikatnym, przesuwistym ruchem posuwaj się do góry i powtórz 5 razy. Rozluźnij czepiec ścięgnisty, złap za górną część włosów i kierunkiem do góry delikatnie odciągnij włosy u nasady. I najlepsza część, przyda się taka szczotka, ważne, żeby miała gęste ząbki, wykonaj automasaż całej głowy, nie zapominając o tyle. Ważne info, jeżeli masz długie włosy, ciasne kucyki spinają czepiec i ustawiają go w jednej pozycji. Zaobserwuj, zapisz po więcej praktycznych porad.